Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj dogrywka premiery, świąteczny kalendarz. Jak dzisiaj coś tutaj nie wpadnie, to zdrapko idziesz na dywanik. <laughs> Nie będziesz moją ulubioną. I do tego wybrałam sobie taki zestaw zdrapek, w których szukamy również gwiazdki, w których gwiazdki wygrywają. Tu wygrywają, tu na pewno wygrywają, tutaj jeszcze dodatkowo wygrywające liczby i tu to samo. No to zaczniemy sobie od tej gwiazdki z nieba, numerek siedemnasty. Tak tematycznie, gwiazdkowo. Czy tutaj któraś gwiazdka, któraś zdrapka zabłyśnie gwiazdką? Zobaczymy. trzydzieści pięć złotych wkład. Czy tu gdzieś gwiazdki wyskoczą? osiemnaście, trzynaście, dwa i dwadzieścia dwa. Zdrapka numer siedemnaście, chyba mówiłam, ale zawsze mogę powtórzyć. Patrzcie, na początek jest gwiazdka. Super. I mamy dwanaście, dwadzieścia cztery, szesnaście i jedenaście. Ale fajnie, że znaleziony symbol, szukany symbol znaleziony. O tak. Bo właśnie to jest tematyka dzisiaj gwiazdeczkowa i gwiazdka na dzień dobry. Oby to nie była jedyna. dwadzieścia jeden i cztery, czyli wygrana tylko pod gwiazdką. I jest to piąteczka, ale jaka piękna gwiazdka. Gdzie tu kontrolne? C C. No dobrze. Nie wiem, czy tu C C to jest pięć złotych. Musiałabym to później sprawdzić, ale no pewnie tak. E, Gwiezdna Fortuna numer, albo nie. Zodiak. Zodiak numer dziewiętnasty. Wszystkie numerki mi pani podawała. Ja tu nic nie wybierałam. Zobaczymy dziewiętnastkę. Czy tu gwiazdki, czy tu księżyce wyskoczą. Parasol, delfin, kompas, miś, jednorożec, planeta, sputnik, słoneczko, Naczynie, portyk, teleskop, chmura, syrena. Ja chcę gwiazdkę. Zdrapki, trzymajcie się tematyki. Skoro, skoro szukamy gwiazdki, no to gwiazdki mi tu proszę dawać. Flaming, konik i lira. Niestety zodiak jest pusty. C H E. No dobra. Gwiezdna Fortuna numer dwadzieścia dwa. A dogrywkę premiery, świąteczny kalendarz na koniec. Niech emocje rosną. siedemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć i trzydzieści sześć. Lub oczywiście gwiazdka. A jest czterdzieści dwa. Gwiazdka i dolarek. trzydzieści jeden, sześć, czterdzieści jeden i trzydzieści siedem. No warstwa piękna. Wszystkie drapaki można na tym po-, potępić. dwadzieścia trzy, czternaście, osiemnaście, trzydzieści cztery, siedem. Kolejne. Trzeci rządek. Co ukrywa w tych prezencikach? osiem, pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć i trzynaście. Jak na razie pusto. Ostatni rządek. dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, trójka i ostatnie pole to czwórka. Gwiezdna Fortuna również gwiazdą nie zabłysła, ani gwiazdą, ani dolarem E P. I na koniec dogrywka premiery. Świąteczny kalendarz numer dziewiętnaście. Taki mi pani podała. Mam nadzieję, że ta jedna gwiazdka to nie jedyna dzisiaj. Tu świąteczny kalendarz chyba posypiesz gwiazdami. Dobra, sprawdzamy tą dziewiętnastkę w takim razie. Zaczynamy od kuli.
Kolejne to sopelki, kominek, kartka, sanie, ale jak oglądałam właśnie premiery, to bardzo często spotykałam się z opinią tej zdrapki takiej, że jest ładna, ale wspomnienia <laughs> z marnymi wygranymi większość ma. Ja to samo. Wrażenia wizualne pozytywne, bo jest bardzo ładna, naprawdę piękna jest ta zdrapka, ale większość właśnie wspominała ją z marną wygraną. I ja mam to samo właśnie. Tu jest lizaczek. Jest gwiazdka, patrzcie, zaczęłam na nią marudzić. <laughs> Ale tak jest, większość naprawdę. Jak oglądaliście, to na pewno też to słyszeliście, że... O, proszę, druga gwiazdka. Że właśnie ta zdrapka była nie, nie bardzo szczęśliwa właśnie dla wszystkich. Świąteczne zdrapki to do siebie mają, że one są takie właśnie uparte. Tu mamy tak stówkę główną, stówkę. Tu jest główna dwieście tysięcy, dziesięć i, i drugie dziesięć. Głowę Mikołaja znajdę czy nie znajdę? Znalazłam prezencik. Ale są dwie gwiazdeczki. Nie będę narzekać. Są dwie, a pod nimi, pod pierwszą dziesięć i pod drugą dziesięć. No to dwadzieścia pięć złotych. Yy, dwadzieścia. dwadzieścia pięć z odcinka. <laughs> Już podsumowanie w głowie robię. Kontrolne trzy razy A. Dwie gwiazdeczki. A w sumie posypały się trzy gwiazdeczki na odcinku. Także fajnie. Zdrapeczki posłuchały tematyki. Te dwie zawiodły. Gwiezdna Fortuna i Zodiak nie pokazały gwiazdki ani żadnej innej wygranej. Ale ogólnie nie jest źle, bo na trzydzieści pięć e, odzyskane dwadzieścia pięć to jest na dalszą zabawę, na dalszą przygodę <laughs> ze zdrapkami. Mam nadzieję, że taki odcinek tematyczny Wam się podobał, bo ja lubię takie tematyczne robić, oglądać.
Także mam taką nadzieję, że Wam się ten mój pomysł spodobał. Ja Wam pięknie dziękuję za obecność. Poproszę o komentarze, łapeczki i kto tu jest pierwszy raz i podoba mu się lub kto ogląda, a jeszcze nie subskrybuje, a ogląda dosyć często tu zagląda, to poproszę o zostawienie subskrypcji. Na dwa tysiące będzie znowu rozdanie dla trzech osób. Yy, także zachęcam, nie zmuszam, a zachęcam. Jest to darmowe, nic się za to nie płaci, a prowadzącego kanał bardzo motywuje. I tak pięknie mi subskrypcje rosną, ja się bardzo cieszę. Wszystkim bardzo, bardzo dziękuję. To jest naprawdę mobilizujące bardzo do dalszego nagrywania i działania tutaj na tym kanale, bo przecież ten kanał po to jest właśnie dla widzów. Dobrze, ja Wam życzę pięknego, udanego dnia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!